Sława Ukrainie! Powtórzę, pokażmy sojusznikom w Europie, co to znaczy mieć odwagę.
Ci wszyscy, którzy jesteście zakochani w Hołowni, chcecie, żeby taki ktoś rządził krajem? Posłuchajcie.
Stało się coś zupełnie niezwykłego, muszę wam to pokazać, bo nagle zza węgła wyjechała wielka śmieciarka, e, której tu przed chwilą nie było. Natomiast nagle coś zaczęło piszczeć i pojawiła się śmieciarka. To niesamowite. Muszę powiedzieć, e, co człowieka może spotkać na stacji benzynowej, na której się zatrzymał. Śmieciarki do tej pory nie było, a tu nagle jest śmieciarka. Są też panowie, którzy ogarniają, ale mam nadzieję, że nie będą mnie bić i nie dojdą do wniosku, że ja już podlegam pod waste management. No może nie, chyba poszli sobie dalej, ale muszę powiedzieć, że to jest, jest ściana i nagle zza ściany wyłania się śmieciarka. Duże przeżycie.
Co to znaczy mieć odwagę? Od naszych łez Ukraińcy o wiele bardziej potrzebują dziś naszych serc, naszych głów, naszych rąk, wyciągniętych w geście pomocy, ale też, gdy trzeba zmierzyć się z putinowskim reżimem, zaciśniętych w pięść.
Jak będzie trzeba,
Zbliżające się wybory w Polsce są szansą na pokazanie światu, że demokracja ma się dobrze.
Silne wojsko ukraińskie, sprawdzone w boju, które używa amerykańskiej, brytyjskiej, polskiej, francuskiej, niemieckich broni, która jest przygotowana strategicznie, operacyjnie i taktycznie do walki z Federacją Rosyjską, jest ogromnym atutem sojuszu.
Pomoc i stypendialna dla młodzieży ukraińskiej.
Im mniej się mówi o pomocy militarnej, a więcej się tej pomocy daje, tym lepiej.
Że wszystkie siły polityczne włączą zielone światło dla członkostwa Ukrainy w NATO. Dzisiaj jest ten moment, dzisiaj trzeba wznieść się ponad podziały, a każda, każdy głos, który będzie podważał tę istotę tej uchwały, każdy głos, który będzie dzisiaj oddany przeciwko tej uchwale, jest głosem, który będzie wspierał de facto rosyjskiego najeźdźcę. I w tej Izbie na takie działanie nie ma zgody.
Nie będzie Putin pluł nam w twarz. Polska nie może być jak te kraje Zachodu, które z założonymi rękami patrzyły, jak w trzydziestym dziewiątym roku dyktatorzy niszczyli nasz kraj. Czas na działania bez precedensu. Sankcje mają boleć. Bardzo boleć kremlowskiego terrorystę i jego nieudacznego podwykonawcę z Mińska.
Co możemy dzisiaj zrobić w Polsce na przykład, to walka z fake newsami. One niszczą, to jest ta wojna hybrydowa, która trwa od kilku miesięcy. Przecież widać teraz jak na dłoni, że cała akcja antyszczepionkowa prowadzona w Polsce to było przygotowanie do wojny na Ukrainie, fejkowych kont w Polsce, czyli do tej wojny hybrydowej.
Ja bym powiedział tak, jeżeli ktoś się zaszczepi, to nie będą go obowiązywały żadne lockdowny. Będzie mógł normalnie funkcjonować. Jeżeli ktoś się zaszczepi, nie zaszczepi, to będzie miał lockdown całkowity.
Bo maseczki nie założył, wiecie co?
Jak w Legionie Rzymskim musimy trzymać szyk, musimy iść w tym szyku, musimy pokazać, że ten szyk potrafi powiedzieć stop, potrafi powiedzieć nie, potrafi zatrzymać wojnę, potrafi zatrzymać dyktatorów. Trwa wojna, my stoimy jednoznacznie po, do, po stronie dobra, prawdy, sprawiedliwości, bezpieczeństwa. Rosja jest po stronie zła, gwałtu, morderstwa i ludobójstwa i ta wojna to jest wojna nie tylko na Ukrainie, ale ona toczy się wszędzie. To jest wojna dobra ze złem, człowieczeństwa ze śmiercią, życia ze śmiercią. Niech zwycięży wolna Ukraina!